Dzień dobry, witam Was, zapraszam Was na kolejny materiał. Tym razem będzie oczywiście chyba pan wrog z rogami, czyli chyba bestia, szatan i tak dalej, pan Jutrzenki. Tytuł dzisiejszego odcinka: Jak okultystyczna magia kreowała fałszywą historię świata. A więc zaczynamy za chwilę. Okultyzm to szersze poje- szerokie pojęcie, które obejmuje wiele różnych praktyk i wierzeń związanych z mistycznymi i magicznymi mocami. Historia okultyzmu sięga czasów starożytnych, kiedy ludzie wierzyli w istnienie duchów i bogów mogących wpły- wpływać na ich życie. W średniowieczu okultyzm był, był związany z alchemią, która starała się zmienić zwykłe metale w złoto i znaleźć eliksir nieśmiertelności. W okresie renesansu okultyzm stał się bardziej systematyczny i naukowy. Pojawiły się znane postacie takie jak John Dee, Henry Cornelius, Agrippa i Paracelsus. W dziewiętnastym wieku okultyzm stał się popularny wśród elitarnych kręgów w Europie i U S A. Wtedy pojawił się termin w cudzysłowie okultyzm, który opisywał wszelkie formy praktyk mistycznych i magicznych. W tym okresie powstało wiele organizacji, takich jak Towarzystwo Teozoficzne i Zakon Złotego Brzasku, co zrobiłem program na, na swoim kanale, tylko że tym drugim, co mam teraz, bana pod tytułem y, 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 Suwerenny Polak dwa R P. Tak to tam jest omówione. I jeszcze do tego bym do, do, dodał zakon Thule i inne podobne tego typu, co Hitler z tego korzystał. Jedna, jedną z najbardziej znanych postaci związanych z okultyzmem w dwudziestym wieku był, o jest to co te, tu pisze, Adolf Hitler. Był przekonany, że naród niemiecki jest spadkobiercą rasy wyższej i powinien przywrócić dawną potęgę i wielkość. Hitler zainwestował w okulty-, zainteresował się okultyzmem już na początku lat dwudziestych, kiedy był dowódcą Narodowo-Socjalistycznej Partii Robotniczej, czyli N S D A P w skrócie. Bywał w aryjskich grupach mistycznych i twierdził, że wiedzę o nadrzędnej rasie zdobył dzięki, w cudzysłowie, mitycznym studiom, podróżom astralnym lub wizjom. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, czyli sto lat temu, Hitler próbował dokonać zamachu stanu znanego jako Putsch w Beer Hall. Został aresztowany i wysłany do więzienia, gdzie zaczął pisać swoją książkę Mein Kampf, Moja walka. Ale to nie było jego, jego dzieło, to było ojca Bernarda Stempfle, jezuity.
Hitler się tylko tutaj podpisał, w razie czego. W tej książce to, co Sztemple napisał, a niby tu pisze Hitler, szczegółowo opisał swoje mistyczne idee i wierzenia. Jedną z głównych koncepcji okultyzmu Hitlera była idea, w cudzysłowie, rasy aryjskiej. Twierdził, że Aryjczycy są najwyższą rasą i powinni rządzić światem. Wierzył także w istnienie tajnych stowarzyszeń kontrolujących wydarzenia na świecie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Hitler został kanclerzem Niemiec i zaczął aktywnie promować swoje okultystyczne idee. Stworzył organizację Ahnenerbe, która zajmowała się badaniem starożytnych tradycji mistycznych znaleź- i znalezisk archeologicznych. Popierał także praktyki mistyczne, takie jak astrologia i wróżbiarstwo. Podczas drugiej wojny światowej Hitler nadal, nadal wykorzystywał w swojej propagandzie idee okultystyczne. Uważał, że niemieccy żołnierze byli silniejsi i potężniejsi ze względu na ich związek z rasą aryjską. Jednym z najbardziej y, znanych projektów związanych z okultyzmem Hitlera był projekt Witch. Ten projekt polegał na stworzeniu nowego rodzaju broni, która byłaby podobna do zaklęć magicznych. Jednak projekt został zamknięty w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku z powodu braku środków i czasu. Ale co jeszcze ciekawsze, Niemcy znaleźli sposób na dostanie się do jednego z najpotężniejszych tajnych stowarzyszeń tamtych czasów. Co więcej, byli w stanie pozyskać dla niego sojuszników. Zielony Smok, mitycz, mistyczny tybetański lub japoński zakon okultystyczny, wspomniany w ezoteryce i historycznej fikcji na początku dwudziestego wieku do początku dwudziestego pierwszego wieku. Zarzuca się, że zakon ten rzekomo współpracował z Towarzystwem Teozoficznym i Towarzystwem Thule. Wpływ, to właśnie ten wpływał na słynne świeckie postacie Europy, które podróżowały na wschód do Tybetu i Japonii. Zarzuca się, że naziści o wyglądzie tybetańskim lub kałmuckim zostali rzekomo odkryci podczas zdobywania Berlina podczas drugiej wojny światowej. Niektórzy z nich zginęli od karabinów maszynowych, a inni leżeli martwi w, krę- w kręgu z okultystycznymi akcesoriami, a pośrodku kręgu leżał ich przywódca zielonymi, w zielonych rękawiczkach, czczony jako, y, przez nazistów i w cudzysłowie Tybetańczyków jako w cudzysłowie nowy Mesjasz i w cudzysłowie człowiek o zielonych rękawiczkach, w zielonych.
Zak- zakon był poświęcony studiowaniu nauk his- mistycznych i ezoterycznych, a także praktyk związanych z rozwojem duchowym. Jeden, jeden, jej członkowie byli szkoleni w zakresie magii, astrologii, wróżbiarstwa i innych praktyk okultystycznych. Zakon był znany bliski, z bliskich powiązań z rządem, rządem japońskim i rodziną cesarską. Jej członkowie zajmowali wysokie stanowiska w strukturach rządowych i wojskowych. Jednym z najsłynniejszych członków zakonu był Yukito Mitsumaru, wysłannik Japonii do U S A podczas pierwszej wojny światowej. Znany był ze swoich zainteresowań okultystycznych i twierdził, że potrafi komunikować się z duchami przodków. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Japonia została pokonana w drugiej wojnie światowej, a zakon Zielonego Smoka został rozwiązany. Jednak jego wpływ trwał nadal, a niektórzy jego członkowie nadal zajmowali wysokie stanowiska w społeczeństwie japońskim. Nie interesuje nas polityka, ale powiązania historyczne. Na przykład jak największy kat dwudziestego wieku poprzez Zielonego Smoka związał się nieszko- z nieszkodliwym towarzystwem teozoficznym. Towarzystwo zostało założone siedemnastego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku w Nowym Jorku przez Helenę Bławacką, pułkownika Henry'ego Olcotta i Williama Quana Judge'a. Bławatska nie była bezpośrednio związana z Hitlerem, gdyż zmarła już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, na długo przed pierwszą wojną światową. Jednak nie osoba jest ważna, ale pomysł. Siedem ras następuje po sobie. Pierwsza rdzenna rasa Ziemi składała się z galaretowatych, amorficznych stworzeń, druga miała w cudzysłowie bardziej określony skład ciała. Piąta rasa y, y, podstawowa żyje obecnie na Ziemi. Duchowe siły ludzkości w trakcie jej ewolucji zostały wyczerpane, osiągnęły minimum w czwartej rasie. Ale tak, y, tak długo jak piąta rasa z-, y, zmierza w kierunku transformacji, będą one wzrastać. Piąta rasa przyjdzie w szóst-, przy-, przejdzie w szóstą, a szóstej najbardziej godni znajdą się w ra-, siódmej rasie.
Okultyzm prze, przebiega jak czerwona nić przez całą historię. Nawet Hitler nie miał osobistej wrogości wobec, wobec Arabów i Żydów. Uważał, że byli przedstawicielami ubogiej duchowo czwartej rasy. Wraz z jego śmiercią niestety okultystyczne idee nie zniknęły. Żyją, żyją, a czego Adolf nie dokończył, jego zwolennicy najprawdopodobniej próbują dokończyć. Piękni, oświeceni duchowi, którzy wyobrażają sobie, że są przedstawicielami piątej rasy. Jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie prawdziwe wydarzenia w połączeniu z wydarzeniami historycznymi i wiedzą o kultach ezoterycznych, wszystko się ułoży. A więc to daje Wam trochę do myślenia. Ja już skończę materiał. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.